Koszmarne wiadomości dotarły właśnie do mediów. W jednej ze szkół rozegrały się sceny rodem z najgorszego horroru, szesnastolatka z nożami rzuciła się na swoje koleżanki. Takich wiadomości we wtorkowy poranek nikt nie mógł się spodziewać. Nastolatka bez chwili zawahania, trzymając w rękach noże, rzuciła się na swoje koleżanki. Dramat rozegrał się w jednej z placówek. Na miejsce natychmiast wezwano policję i pogotowie, są ranni. Tragedia w polskiej szkole. Szesnastolatka zaatakowała koleżanki, wiadomości mrożą krew w żyłach, jak donosi serwis News Lubuski. Do zdarzenia doszło we wtorek, dwudziestego dziewiątego września, około godziny dziewiątej w V Liceum Ogólnokształcącego w Zielonej Górze. Do budynku nagle weszła dziewczyna z nożem w ręku. Dopiero później ustalono, że szesnastolatka jest uczennicą tej szkoły. Młoda dziewczyna zaatakowała nożami trzynastolatki, poinformowała podinsp. Małgorzata Barska, rzeczniczka zielonogórskiej policji, cytowana przez serwis News Lubuski. Z ustaleń portalu wynika, że do zamachu doszło podczas lekcji, a z niepotwierdzonych doniesień wynika, że sprawczyni pocięła również samą siebie. Na ten moment nie jest znany motyw, jakim kierowała się uczennica, ale jak podaje serwis, od wczoraj miała zamieszczać w mediach społecznościowych wpisy, że dziś w szkole będzie rzeźnia. Sprawą zajęła się policja, która zatrzymała szesnastolatkę. Z kolei uczennice, które doznały ran kłutych M. Inne na nogach oraz głowie natychmiast zostały przetransportowane do szpitala. dwa. trzy. Te nie zagrażają ich życiu. Były to przypadkowe uczennice, dodaje podinsp. Barska. W chwili obecnej nie wiadomo, jakie konsekwencje zostaną wyciągnięte wobec nastolatki.
Policja prowadzi śledztwo i dopiero poznanie motywu ataku pozwoli ustalić, jaką poniesie karę. Źródło: News Lubuski.